Halo, ale dzień dobry, witajcie w nowym odcinku Zagrajmy w Wiedźmin na poziomie trudnym. Dzisiaj mam plan taki, żeby ruszyć a, do Wiedźmy. Mamy też takie zadanie, podpytać ją, czy to jej sprawka. Zapytać, co z Alwinem. I dodatkowo kapusta, bo e,
Świeże groby. Przez tę wioskę najwyraźniej przeszła niedawno zaraza.
o tutaj. Tak. O, I potem sobie pójdziemy do Mikula. A po Mikulu będziemy mogli na spokojnie przejść do krypty. W krypcie przyda nam się nasz przyjaciel kot. No już zniknął ten gościu, chyba mu przeszło. Albo nie żyje. Interesujące.
Karolina nie żyje. Psy ją zjadły.
A mniam, mniam, mniam.
Czego chcesz?
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Widzę, że przygarnęłaś Alwina.
A co? Miałam sierotę samego zostawić? Poza tym on ma potencjał.
Co masz na myśli?
Jest w nim moc, ale nie wiem, czy potrafi sobie z nią poradzić. Daję mu ziółka na noc i przynajmniej śpi spokojnie.
Zyskałaś w moich oczach. Mało kto bierze sobie dodatkową gębę do wykarmienia w takich czasach.
Tak naprawdę przygarnęłam go, bo idzie zima. Jak będę głodna, to go zjem. <laughs> Tak pewnie mówią wioskowi. Uważają mnie za potwora.
A jesteś potworem?
W każdym człowieku kryje się potwór.
O właśnie. Hmm, pokaż, co masz jeszcze. Od razu sprzedam, bo potem zapomnę. Już mamy dość pokaźną, pokaźną sumkę orenów. Jeszcze musimy wygrać z, z Mikulem i z Odem. Odo będzie dość ciężkim graczem, bo to hazardzista. A przeczytałem, przeczytałem. Dobrze, muszę sprawdzać wszystkie księgi, bo one się przydadzą. I przy okazji wiemy, ile zabiliśmy bargestów mniej więcej. Więc tu jest sześćdziesiąt sześć bargestów w tym momencie zabitych. No, możemy posprzedawać w sumie też te... Jak za dużo pozbieracie, yy, właśnie albo pozabijacie topielców, albo utopców. Możecie jej posprzedawać. Zawsze taki grosz wpadnie. Natomiast, o, Witor, Rubedo. O, Rubedo. Rebis. Czyli w sumie wszystko, żeby zrobić ulepszoną jaskółkę. Ale drogie jak diabli, czterdzieści za sztukę. Porąbało cię chyba, kobieto. Aż tak tych jaskółek nie potrzebuję. Eee, dobra, ale chciałbym pogadać z tobą.
Czego chcesz?
Muszę wiedzieć, skąd wzięła się bestia.
Czemu przychodzisz z tym do mnie?
Zawsze słyszałem, że wiedźmy to mądre kobiety, posiadające rozległą wiedzę w dziedzinie magii.
No cóż, nie pomyliłeś się bardzo. Ale w tym przypadku nie będę mogła ci pomóc. Za to znam kogoś, kto może.
Któż to taki?
Ten mały chłopiec, Alwin. To silne źródło. Potrafi wieszczyć, wie o rzeczach, o których nam się nawet nie śniło. Jeśli podam mu pewną miksturę, powinien nam coś powiedzieć.
Nie będzie to dla niego niebezpieczne?
Nic mu się nie stanie. Nie musisz się tak nad nim trząść. Przynieś mi po prostu pięć kwiatków białego mirtu, który rośnie wokół wioski, a znajdziesz odpowiedzi na swoje pytania. Jeśli nie znasz się na zielarstwie, mogę sprzedać ci książkę, gdzie wszystko jest opisane.
Ale sprzedać się, widzicie, ciężkie czasy.
Uratowałeś mnie. Jesteś naprawdę dzielny.
Ponieważ wcześniej przeczytałem książkę, mam białego mirtu dwadzieścia cztery. Mogę już wracać do wiedźmy. Dowiedz mi się czegoś.
Czego chcesz?
Wielebny uważa, że przyzwałaś bestię.
A ty co uważasz?
Jeszcze nic. Powiedz, jaka jest twoja wersja.
Nie mam z tym nic wspólnego.
No, to żeś mi powiedziała. Okej.
Czego chcesz?
Przyniosłem płatki białego mirtu.
Świetnie. Teraz przyrządzimy z nich miksturę.
Jak się ją robi?
Interesują cię wiedźmie tajemnice, co? Jeśli przyrzekniesz, że nikomu nie przekażesz tej wiedzy, zdradzę ci sekret.
Przyrzekam.
Słuchaj więc uważnie. Weź dwie uncje trupiego jadu. Zmieszaj je z garścią płatków białego mirtu. Wymów swoje imię w spak. Zakręć się trzy razy przez lewe ramię, spluń w ogień i wymieszaj ponownie.
Strasznie to skomplikowane.
Wiedziałam, że żaden mężczyzna nie zrozumie wiedźmiej magii. Daj mi chwilę na przygotowanie mikstury.
Do zobaczenia.
Okej.
Wróć później. Jestem zajęta.
Jestem zajęta. Dobrze, czyli musimy wyjść i wejść. I powinno się udać.
Karolina nie żyje. Psy ją zjadły.
Tu jest. Ta-da!
Czego chcesz?
Widzicie, trzeba wyjść i wejść i już jest gotowa.
Mikstura jest już gotowa?
Tak. Alwin, wypij to. I żadnego marudzenia.
Gorzkie.
Mówiłam, żebyś nie marudził. A teraz mów.
Abigail, boję się. Dlaczego oni obdarli pieska ze skóry? Dlaczego go skrzywdzili? Piesek był dobry, nikomu nie zrobił nic złego. I ta dziewczynka z domu za wioską krzyczała. Tak strasznie, nieludzko jakoś.
Niegrzeczne dzieci! Znowu znęcaliście się nad szczeniakiem wiedźmy? Za karę nie dostaniecie dzisiaj kolacji! Płynie niewinna krew, bratnia krew. Śmiechy mężczyzn i krzyki kobiety. Złe twarze, wykrzywione alkoholem i pożądaniem.
Rżnij ją, pokaż jej, że jesteś mężczyzną. Złoto, złoto splamione krwią. Rodzi się bestia. Śmierć, kara ostateczna. Kto na nią zasługuje? Kto jest winien? Kto umrze? Bestia już raz umarła. Nie boi się śmierci. Jest śmiercią. Jak chcesz pokonać ludzką podłość, łowco bestii? Mieczem? Ty, który umarłeś, a wciąż chodzisz pośród żywych. Powiedz mi, kto jest winien? Kto mnie wezwał?
Wystarczy! To się może źle skończyć. Abigail, przerwij trans.
Już. Na moc siedmiu sfer opuść to ciało, zaklinam cię, odejdź!
Chce mi się spać.
Hmm.
Alwin, do łóżka. Przed tobą był tu inny wiedźmin, Berengar. Zostawił te notatki. Może ci pomogą.
Dzięki. Bywaj.
Okej. Nie, nie pójdziemy jeszcze do Wielebnego. Do Wielebnego pójdziemy później. Bo on stwierdzi, że jesteśmy najprawdopodobniej nieskuteczni. A chciałbym wykonać jeszcze resztę zadań, to znaczy iść do Mikula, iść do Oda. Z Mikulem jeszcze możemy od razu załatwić dwie dodatkowe e, sprawy. Bo pierwsze, możemy zagrać w kościanego pokera i oczywiście wygrać. Następnie możemy dostać krew guli, żeby wykonać misję dla Kalksteina. I jeszcze, teraz trzecia sprawa, której sobie właśnie przypomniałem, możemy dorwać yy, bestię z krypty. Dobra, tu nie ma Kalksteina, więc się nic nie powinno dziać.
Stać! Czego?
Jak to czego? Chcę wejść do miasta.
Nie można do miasta. Jest ta, no... Kwarantanna.
Długo jeszcze będzie ta kwarantanna obowiązywać?
Dowódca wie, ja pojęcia nie mam.
A dowódca pewnie w środku siedzi. Kwarantanna obowiązuje wszystkich bez wyjątku?
Nie wiem.
Wpuszczasz kogoś?
Jak glejt pokaże, to wpuszczamy.
Rozumiem. Pogadajmy chwilę.
No.
Wielebny wie, że tu jesteś?
Wie.
Oczywiście.
Nie wierzę. A masz jakiś znak od niego?
Nie.
Wielebny mówił, znak ognia czcić, znaczy ty od wielebnego.
Gdzie dostanę glejt?
Zakon płonącej róży ma glejty.
Potrzebuję glejtu.
Wieczny łogień pomaga w walce z zarazą.
Nie widziałem tu żadnego zakonnika. Może Wielebny będzie coś wiedział na ten temat.
On dużo wie, nie zaszkodzi spytać.
Bywaj.
Co bywaj? Gdzie?
Wielebny mówił, znak ło...
Tak, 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 wiem.
Jakie macie problemy w okolicy?
No ta kartiona, czy jak tam, choróbsko ludzi zabija. I potwory też mamy.
Potwory? A jakie, jeśli można zapytać?
No, wilcy są u nas, oj, dużo ich. Są te, no, martwiejce i są też elfy i koboldy są.
Koboldy, o.
Wilcy, powiadasz.
Oj, siła ich, panie! I kundli jakich zdziczałych. Dawniej żem w nie kamieniami ku uciesze ciskał, ale się teraz boję.
Ta.
No.
Znalazłem dziwne krasnoludzkie kości.
Nie wiem, co ludzie ci nagadali, ale ja od dawna nie gram, daję słowo.
Spokojnie, Mikul, tylko pytam.
Wielebny ci powie, że grę spaliłem i diabła się wyrzekłem. Gadaj z krasnalem Zoltanem.
Z Zoltanem, powiadasz.
Hmm. Chwila, to może inaczej trzeba powiedzieć.
Wielebny...
Z...
Nie wiem, co...
Spokojnie.
Wiele...
Mówisz, że kości spaliłeś, a mnie się widzi, że to dym w oczy.
Niby skąd?
Zoltan mi powiedział. Nie obawiaj się, ja też jestem graczem.
U, stracha żeś mi napędził. Przyjdź tu kiedy zagrać. Nudno stać cały dzień.
Bądź pewien, że przyjdę.
Pewnie, że przyjdę, ale najpierw zapiszę grę.
No.
A jeszcze zapytamy go, czy mogę w czymś pomóc.
Wielebny mówił, że mogę ci w czymś pomóc.
O, bo ja, panie, martwiejców mam się pozbyć.
Martwiejców.
Ano, pan komendant kazali iść do krypty. Tam dalej kawałek drogą. A ja żem nigdy w życiu nie walczył. Boję się.
Martwiejce, powiadasz.
Proszę, panie.
Jestem Wiedźminem. Zlikwiduję martwiaki, a ty w zamian zapłacisz mi dwieście orenów i powiesz wielebnemu, że ci pomogłem.
Dobrze, panie. Ja powiem, co wiem, ale niedużo tego będzie. A bogaty to ja też nie jestem. Ale dobrze, byle martwiejce ubić.
Bywaj.
No to było nieprzekonujące, nie wiem, czy dostanę zapłatę, ale mogę zagrać z Mikulem i właśnie do tego zmierzam. Oczywiście wrócę do was, jak już uda mi się to pokonać. Do zobaczenia. Powiem wam sukces. Całkiem niezły. Wygrałem z Mikulem i pójdziemy teraz do krypty od razu.
Może jeszcze zdążymy wykonać to zadanie. Tam parę guli pozabijamy, dostaniemy krew i zabijemy jeszcze tego ee, potwora. Nie powinno być trudno, my jesteśmy dość dobrze wykokszeni. Właśnie, chyba dostałem od tej Abigail w końcu. Nie pamiętam, kupowaliśmy tą olej na... O! O, to coś ciekawego. A, pewnie mogę sobie wykonać ten... No to jednak następny poziom doświadczenia będę musiał wbić. Ale mi bawi. Będę musiał wbić w oleje. Nakładem na miecz. O, miejsce mocy widzę. Ciekawe, czy to widzą tylko wiedźmi i na przykład czarodzieje, czy ludzie też widzą takie miejsca mocy? Raczej nie. Musi być obdarzony choć cząstkową magią, żeby widzieć coś takiego. Dobra. I tu jest krypta. I zrobimy sobie tak. Zapisuję grę. I wbijamy. Part.
Przyczyną śmierci musiała być zawartość tej buteleczki. Zwłoki pewnie zwabiły gule.
Patrzcie, jak tu ciemno. Tu normalnie nic nie widać tak kompletnie. Ciało dziewczyna, gdzie jest ta buteleczka? O, buteleczka. O, no nie! Co za dziad, a już ładnie mi szło. Tyle, że nic nie widzę. I to mnie denerwuje. Poproszę kota. I kot działa w ten sposób, że nagle coś widzimy. I krew gula, super. O to chodziło właśnie. No, o, dobra, o to mi chodziło. To już się nic nie da zrobić, ale przejdźmy jeszcze, bo to nie jest jedyny gul w okolicy. Gdzie on jest? Słuchajcie, dwa ciosy i co, co się stało? Dostałem ładnie.
<laughs> Tu jest drugi, dlatego mi tak życie spadało. Teraz zginę. Uff. Dawaj. No to było mocne. Tu jest miejsce mocy, ale możemy się też dalej przejść. To jest region Sala. O właśnie. O, owcara. <laughs> O, samouczek żywotność. I pięknie, udało się. No ciężka walka z gule to są jednak potężne potworki, szczególnie jak jest ich więcej. Pozbierajmy wszystko i poczekajmy, aż się zregeneruje. A jeszcze w sumie wypij tą wodę. Zwiększa regenerację, mm, kondycji ciało jakieś. O, trochę orenów. Zawsze to. Może sarkofagów, może... O! Czy to jest Igni? To jest Igni. Poznaliśmy następny znak. Znak ognia. Muszę oczywiście posprawdzać, czy tutaj czegoś nie ma, bo to nam się przyda. A oni... Tego potwora będziemy mogli później dostać, jak powiemy, że już jest wyczyszczone, bo będą chcieli się przekuć przez ścianę. Chyba przez tą. O, przez tą gdzieś będą chcieli przejść. Jest mapa o tutaj. Czekajcie. Tu? Tu. Nie tu. Może tu.
Tam. To zniknie i wtedy będziemy... Tam w ogóle dalej korytarz prowadzi i trzeba będzie się tam dostać. Tam jest właśnie potwór, który nas najbardziej interesuje. Ta dziewczyna. Ciekawe, co to za dziewczyna. Znaczy, ja już wiem, wy prawdopodobnie też. Chyba że nie graliście w Wiedźmina. To zaraz się dowiecie. Musimy się tylko przetransportować do Mikula, a tam dowiemy się, kto to był. Przy okazji ta mm, wizja, to wieszczenie Alwina nam dużo już podpowiada. Trzeba sobie to do, dokładnie poukładać. Znacznie łatwiej jest, jak już graliście parę raz co najmniej, żeby wiedzieć, co tu się faktycznie stało. Nagle wam się układa, że tu jest mnóstwo podpowiedzi w każdym zdaniu, co się faktycznie działo. Skurczę się, ale pozbierajmy wszystko, bo to jest potrzebne. O, o, tam się coś dzieje, już widzę. Widzicie to? Tam będzie gruba akcja. A my jesteśmy napompowani i kotem, i jaskółką. Czyli możemy iść. Super.
Zostawcie mnie w spokoju. Mówiłem, że nie oddam mojej pracowni za żadne skarby.
Oddasz dziadygo albo...
Albo co?
Wiedźmin, zabić go! Dziadem zajmiemy się później.
Nie sądzę.
O!
Dorwaliśmy cię, Wiedźminie. Trzeba było nie zadzierać z salamandrą. Ten most będzie twoim grobem.
Nie mogliście wcześniej.
Nikt nie podskakuje salamandrze! Nikt!
O kurczę, podpalił mnie. Co za Franca. No, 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 dawaj.
I już jesteś trupem.
Nie wiem, czemu nie chciał znaku użyć. Cwaniak jeden. Prawie zginąłem przez to, że znaku nie chciał użyć.
Dziękuję, Wiedźminie. Ocaliłeś mnie. Chcieli mojego laboratorium, moich retort, alembików, pieców alchemicznych, moich skarbów.
Nie ma sprawy.
Znam powody wydarzeń, których właśnie byłem świadkiem. Salamandrze brakuje sprzętu, żeby wykorzystać skradzione tajemnice. Bez aparatury na nic im wiedźmińskie mutageny. Prawie udało im się ukraść skarby Kalksteina. Prawie udało im się w Kaer Morhen. Prawie robi wielką różnicę. Gdybym wtedy został z Vesemirem, dzisiejsze wypadki potoczyłyby się inaczej.
Dokładnie tak.
Tym bardziej, że zjawili się tu przeze mnie, przez decyzję, którą kiedyś podjąłem.
O. <laughs> Ale daleko jest Wiedźmin.
A czy gdybyś zawczasu znał konsekwencje, zdecydowałbyś tak samo?
<laughs> Koronawirus, trzeba być daleko.
Tak, to była dobra decyzja, a z konsekwencjami sobie poradziłem.
Nie dziwi mnie to. Wyglądasz na kogoś, kto nie ogląda się za siebie. Gdybyś potrzebował składników alchemicznych do twoich wiedźmińskich eliksirów, przyjdź do mojej pracowni w Wyzimie. Dam ci specjalne ceny.
Zatem do zobaczenia.
O, i Mikul od razu. Świetnie.
Trzeba było nie bronić dziada. Znowu będzie gadał.
O czym mówisz?
Staruch tu przyłazi i cięgiem gada i gada, aż mnie łeb boli. Jeszcze raz przylezie, to go kamieniami obrzucim.
Lepiej go nie drażnij, to potężny alchemik.
Eee, kapitan powiedział, puszczać ino tych, co glejt mają.
Wiem, wiem.
Jutro mnie pod bramę młyńską przenoszą. Tam mój będę stał. Jak glejt będzie, tam mnie szukaj.
O, i od razu wam mogę teraz powiedzieć, że jeśli byśmy pozostali z Vesemirem w poprzedniej, e, podczas poprzedniej rozgrywki, czy poprzednim na prologu, wtedy tutaj spotkalibyśmy również e, albo zmutowanego już, chyba tutaj były już psy, zmutowane ogary.
Spać mi się chce. Za mało mi płacą.
I one dawały tak dość solidnie popalić. A, dobra, zakończmy sobie tutaj akcję z Mikulem.
No.
Pozbyłem się guli z krypty.
Dziękuję, mistrzu, po stokroć. Trzymaj, oto mój miesięczny żołd. Ha, koledzy się ucieszą. Planowali iść skarby jakoweś wydobywać z krypty, łopatę wziąć i ścianę jedną przebić.
Znalazłem tam dość świeże ciało młodej kobiety. Jej zwłoki zwabiły gule.
Ilsa? Nie, niemożliwe. Ja żem ją kochał, bardzo kochał.
Nie wiem, jak się nazywała. Prawdopodobnie otruła się.
Nie, nie! Wiedźma podła struła moją Ilzę! Czarcia dziwka truciznę mojej Ilzie! Nie!
Boleję nad twą stratą, ale miałeś mi powiedzieć coś o salamandrze.
Łoni glejty mają. Tylko łoni. Zostaw mnie. Ty masz złe oko i złe wieści przynosisz. Odejdź.
Nie zapomnij wspomnieć wielebnemu, że zająłem się gulami.
Nie.
Bywaj.
Dobra, to mamy załatwione i jeszcze od razu załatwimy sobie Mm, dwieście orenów, super, ale jeszcze możemy zarobić dodatkowo.
Mnie? Mnie nie wpuścić? Koło wynalazców z Oxenfurtu musiało ich przekupić.
Hmm.
Co cię tu sprowadza?
Ponoć potrzebujesz krwi gula.
Masz ją?
Mam.
Spokojnie. Najpierw zapłata.
Ta krew jest mi potrzebna do badań.
A mi pieniądze do życia, dawaj kasę. No i pięknie. Dostałem nagrodę za krew guli, świetnie. Zawsze to trochę doświadczenia.
Spać mi się chce.
Natomiast jeszcze sobie z nim pogadamy.
Skandaliczne! Już trzeci raz nie uznali mojej przepustki.
No, skandal.
Co cię tu sprowadza?
Widzicie, że zawsze z nim gadałem w karczmie, nigdy tutaj na moście. I tych tekstów poprzedzających tą rozmowę, co tu się tu sprowadza, nie, nie słyszałem. Pierwszy raz to słyszę.
Nie wyglądasz na tutejszego.
Mieszkam w Wyzimie. Właśnie wracam z wielkiego zlotu alchemików, piromantów i geomantów. Ach, Wiedźminie, Oxenfurt to wspaniałe miasto, kolebka nauki.
Nie wątpię. Doszliście do czegoś konkretnego?
To było niesamowite przeżycie. Przedstawiłem moją dysertację na temat... Hmm, konkretnego? Takich zlotów nie organizuje się, żeby rozmawiać o konkretach.
Aha.
W takim razie nie widzę sensu.
No ja też nie.
Nauka jest jak wielka rzeka, pełna pomniejszych nurtów, wirów i zdradliwych rozlewisk. Samotny flisak nie zdoła poznać wszystkich tajemnic rzeki, dopłynąć do źródeł i powrócić. Musi zawinąć do portu, gdzie porozmawia z innymi flisakami, wymieni informacje.
A w ten sposób, okej, to ma sens.
Spije się w trupa i zostawi ostatnie pieniądze w bordelu.
<laughs>
Już rozumiem, o co chodzi z tymi zlotami naukowymi.
Ale podsumował.
Hmm, nauka jest jak rzeka, nieskończona, niepowstrzymana. O, przepraszam, zamyśliłem się.
Nie szkodzi.
Spoko.
Mówiłeś, że wracasz do Wyzimy.
Tak. Gdyby nie kwarantanna, nie traciłbym czasu na siedzenie w karczmie. Prowadzę badania. Bardzo ważne, przełomowe odkrycia wiszą w powietrzu, a ja marnuję czas pijąc alkohol. Nieudolnie wydestylowany alkohol. <laughs> Wysłałem wiadomość do mojego przyjaciela z koła alchemicznego. Prosiłem, żeby mi załatwił glejt.
Cóż, życzę powodzenia.
Dziękuję. Muszą mnie wpuścić, muszą!
Muszą. No alchemię chciałem zapytać.
Chciałem zapytać o alchemię.
Wreszcie ktoś na poziomie. Już myślałem, że mieszkańcy tej zapomnianej przez bogów wioski myślą jedynie o swoich przyziemnych problemach.
Po pierwsze, nie jestem tutejszy. Po drugie, gdyby wieśniacy myśleli o alchemii, nie byłoby alchemików. Wszyscy umarliby z głodu.
Ha!
Typowa krótkowzroczność. Alchemia jest matką wszystkich nauk, Wiedźminie. Wiesz dlaczego? Ponieważ pozwala zrozumieć świat. Wszystko, co nas otacza, jest właśnie alchemią, z której próbujesz nieudolnie kpić. W twoim organizmie cały czas zachodzą procesy alchemiczne. To dzięki tym procesom jesz, oddychasz i wydalasz. Powiem więcej, dzięki nim myślisz i czujesz. Alchemia to życie.
Zmieńmy temat, zanim wieśniacy spalą nas na stosie za herezję.
<laughs>
Nie można zamknąć ust nauce. Ale niech będzie. Czego chciałeś się dowiedzieć?
A, takie te teksty. Dobra, niech sobie pogada.
Skąd bierzesz bazy do eliksirów?
Aby uzyskać właściwy destylat, potrzebna jest aparatura. Osobiście używam atanatora sprzężonego z alembikiem, który jest dodatkowo wyposażony w kolumnę rektyfikacyjną oraz miedzianą chłodnicę.
Wyobraź sobie, że nie mam pod ręką atanatora sprzężonego.
Praca w terenie. Rozumiem. Hmm. Jestem pewien, że Olaf ma jakąś przyzwoitą wódkę lub spirytus, które nadadzą się na bazę alchemiczną.
Okej, składniki.
Skąd brać składniki?
Jeśli sam chcesz pozyskiwać komponenty, będziesz potrzebował książek. Znajdziesz w nich ryciny i opisy składników zarówno zwierzęcych, jak i roślinnych. Alternatywą są kupcy, ale to zdziercy. Jeśli chodzi o tkanki i organella potworów, hmm, ja wynajmuję wiedźmina lub myśliwego.
Interesują mnie receptury.
Gotowe recepty są rzadkie i raczej trudno je kupić. Zachęcam do eksperymentów. Warto modyfikować istniejące przepisy. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak wielkie jest znaczenie metody empirycznej w nauce.
Okej, ciekawe.
Zmieńmy temat.
Dobra, w sumie już...
Ależ dopiero zaczęliśmy.
No jasne, tak. Okej, to zobaczyliśmy sobie wszystko.
Bywaj.
I w sumie zbliżamy się do końca odcinka, bo już prawie pół godziny. Także widzimy się w następnym, a w następnym pójdziemy zabić potwora z krypty. Trzymajcie się. Cześć.